Magazyn Samorządu Województwa Warmińsko-Mazurskiego rozpoczniemy od artystycznego jubileuszu teatru w Elblągu. Pokażemy, jak nasz region zacieśnia współpracę z krajami nordyckimi. Zaprosimy na wyjątkowe wydarzenie sportowe. Przedstawimy instytucje i ludzi niosących pomoc innym, także tych o wielkich sercach dla naszych czworonożnych przyjaciół. Wybierzemy się także do Jedwabna w sprawie poprawy lokalnego bezpieczeństwa. Nagrody, oklaski i Szekspir na scenie. Jubileusz teatru imienia Aleksandra Sewruka w Elblągu w pełnym blasku. Tak można podsumować uroczystą galę, która połączyła obchody pięćdziesięciolecia działalności teatru oraz wojewódzką inaugurację nowego sezonu kulturalnego.
Jestem niezmiernie szczęśliwy, że mogę być tutaj dzisiaj z mieszkańcami Elbląga, ale również z mieszkańcami całego regionu.
By nie tylko cieszyć się wspaniałą historią tego miejsca, ale przede wszystkim podziękować tym, którzy ją tworzyli i wciąż tworzą.
trzysta dwadzieścia trzy premiery, drodzy Państwo. Wielu dyrektorów, wielu aktorów, wielu e, organizatorów, realizatorów przedstawień e, z całej Polski.
Dlatego też podczas uroczystości wiele osób zasłużonych kulturze otrzymało medale i odznaki od ministra kultury i dziedzictwa narodowego i od marszałka województwa warmińsko-mazurskiego. Dzięki właśnie tym ludziom możemy być tak blisko prawdziwej sztuki.
To jest ta chwila, w której my możemy oddać siebie, swoje emocje i też w której publiczność może przeżywać te emocje razem z nami.
Przychodzimy tutaj, żeby odetchnąć, złapać refleksji, troszeczkę odsapnąć, spojrzeć na świat z innej strony, pobawić się, uśmiechnąć, czasami zapłakać. To wyjątkowe miejsce.
W którym sezon dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty zapowiada się bogato.
Zapraszamy!
Otwarci na Skandynawię. Pod takim hasłem w Olsztynie ponownie odbyła się konferencja poświęcona rozwojowi współpracy biznesowej między Polską a krajami nordyckimi.
Chcemy pokazać walory i atuty naszego województwa, aby przedsiębiorcy właśnie ze Skandynawii mogli współpracować z biznesem w Polsce, ale również nasz biznes z naszego województwa mógł otworzyć się właśnie na kierunki skandynawskie.
Tak już od lat się dzieje, co potwierdzają przedstawiciele biznesu oraz administracji z Polski, Danii, Szwecji, Finlandii i Norwegii.
I have experience from the construction industry,
Doświadczenie z branży budowlanej, szczególnie kuchnie i meble.
kitchens and furniture.
I have more of a tech
Mam głównie doświadczenie z branży technicznej, technologicznej i właśnie z tej branży znam polskie produkty i bardzo podziwiam taką solidność i rzetelność Polaków i polskich firm.
that I can admire.
Staramy się dywersyfikować nasze kierunki działania, no i stąd moje poszukiwania w zakresie klientów z rynku skandynawskiego, firm budowlanych, więc Państwa konferencja bardzo fajnie odpowiada na nasze oczekiwania.
W jej programie były prezentacje, panel dyskusyjny oraz warsztaty prowadzone przez ekspertów. Została zrealizowana w ramach projektu Promocja Gospodarcza Warmii i Mazur dwa tysiące dwadzieścia cztery plus, dofinansowanego ze środków Programu Regionalnego Fundusze Europejskie dla Warmii i Mazur na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego.
Sześć dni sportowego święta, dwanaście pojedynków na najwyższym światowym poziomie. Mamy to.
Jest nam niezmiernie miło poinformować Państwa, że w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku Mistrzostwa Świata w siatkówce mężczyzn, dwie grupy odbędą się tutaj w Olsztynie.
Sercem wydarzenia będzie oczywiście hala widowiskowo-sportowa Urania.
Ta atmosfera i to, że ta hala się wypełnia przy każdym meczu A Z S-u całkowicie, że jest tak wspaniała atmosfera sportowa i kibicowska, no, jestem przekonany, że to miało swój olbrzymi wpływ na to, że Olsztyn został wskazany jako miasto gospodarz.
To sukces nas wszystkich, podkreślają gospodarze wydarzenia. To wynik dobrej współpracy władz miasta z Urzędem Marszałkowskim i Polskim Związkiem Piłki Siatkowej.
Wiele czynników składowych miało wpływ na tą decyzję. Przede wszystkim wspaniała atmosfera, piękny nowy obiekt, wyremontowana stara Urania, ale również chociażby ludzie, którzy tutaj są zaangażowani w siatkówkę, klub z wieloma tradycjami.
Organizacja tego typu wydarzenia to ogromna wartość promocyjna, która może zaowocować również w przyszłości.
Zjadą się tu przecież przedstawiciele ośmiu ekip z całego świata. To będzie wyjątkowy czas nie tylko dla Olsztyna, ale myślę, że dla szerzej dla regionu.
Mistrzostwa Świata w piłce siatkowej będą również jedną z ostatnich eliminacji do Igrzysk Olimpijskich. Swoje życie zawodowe poświęcili pomocy innym ludziom. Przez cały rok działają bez rozgłosu, lecz jest taka chwila, kiedy mogą stanąć w blasku reflektorów. To Dzień Pracownika Socjalnego.
Ale ich praca jest niezmiernie, niezmiernie ważna i dzisiaj jest ten dzień, żeby im pogratulować, podziękować, e, życzyć, ale również pokazać ich e, światu.
trzynastego listopada mogliśmy bliżej poznać tych często skromnych bohaterów, pragnących stworzyć szansę tym, którym z różnych powodów się w życiu nie powiodło. Przykładem może być wyróżniona odznaką honorową za zasługi dla Warmii i Mazur dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Bartoszycach.
Pracujemy z ludźmi, z ich emocjami, z ich trudnymi sytuacjami życiowymi. Bardzo rzadko osiągamy sukcesy, ale w momencie, kiedy ten sukces się pojawi, to jest ogromna satysfakcja, że byliśmy w stanie pomóc.
Od dwudziestu pięciu lat nagrody Marszałka Województwa Warmińsko-Mazurskiego za wybitne osiągnięcia w dziedzinie polityki społecznej są przyznawane w kategoriach indywidualnej i zbiorowej.
Dzieci, którymi się opiekuję, przychodzą z różnych środowisk. Rodzice bardzo często nie potrafią sobie poradzić. Ta nauka, pokazanie innego świata to jest coś fajnego.
W pracy społecznej obok profesjonalnego przygotowania merytorycznego liczy się zwłaszcza empatia i chęć zrozumienia drugiego człowieka.
Czasami to są ogromne tragedie idące za, za człowiekiem.
Tak? To przede wszystkim nie oceniajmy.
W jubileuszowej edycji nagrody pojawiły się trzy nowe kategorie: wspieranie rodziny i system pieczy zastępczej, przeciwdziałanie przemocy domowej i uzależnieniom, rehabilitacja społeczna i zawodowa osób z niepełnosprawnościami. Są głosem i rzecznikami praw braci naszych mniejszych. Nagrody Przyjaciela Zwierząt Cztery Łapy trafiły w ręce laureatów konkursu.
Ogromna pasja, empatia, miłość do zwierząt powoduje, że dzielą się tą dobrocią, a jesteśmy w takim momencie jesienno-zimowym, że tym bardziej ma to większe znaczenie.
Przyznawane są dwie nagrody, osobno dla osób fizycznych i dla podmiotów zbiorowych, których działalność jest związana z pomocą i ratowaniem bezdomnych, porzuconych i pokrzywdzonych zwierząt domowych w województwie warmińsko-mazurskim.
Jestem twórcą internetowym, no i przy okazji też jeżdżę do schroniska. I połączyłem to, że filmy ze spacerów trafiają na moje profile społecznościowe. I około pięciu psiaków już poszło do domu. Ludzie też interesują się, przychodzą na spacery, no i też przy okazji wpłacają na różne schroniska.
Pani Teresa, emerytka z Ornety, zapobiega niekontrolowanemu rozrodowi zwierząt. Zdarza się, że za własne pieniądze dokonuje sterylizacji bezpańskich psów i kotów.
To jest takie coś, że mi daje energii, daje takie poczucie jakiejś tam wartości, że o kogoś dbam.
Zwierzyniec Świętego Franciszka między innymi pomaga w finansowaniu leczenia chorych zwierząt ze schroniska. Do stowarzyszenia zgłaszają się również właściciele zwierząt.
Tak naprawdę są to osoby starsze i samotne, które chciałyby wy-, wyleczyć swojego przyjaciela kota, przyjaciela psa. Nie mogą, ten przyjaciel jest dla nich wszystkim i wtedy jesteśmy my. Jesteśmy, żeby pomóc.
Nagrody Przyjaciela Zwierząt Cztery Łapy samorząd województwa warmińsko-mazurskiego przyznał już po raz czwarty. Może pomieścić nawet ponad osiem tysięcy litrów wody. Druhowie Ochotniczej Straży Pożarnej z Jedwabna cieszą się z nowego, dużego wozu ratowniczo-gaśniczego.
Mamy tutaj na swoich terenach dużo lasów, dużo domków letniskowych, także są takie pożary, gdzie ten sprzęt z dużą ilością wody jest nam potrzebny.
trzynastego listopada klucze do pojazdu trafiły w ręce strażaków. To efekt udanego partnerstwa gmin Jedwabno i Reszel w zabieganiu o środki z Unii Europejskiej, których dysponentem jest samorząd naszego województwa. Łączna wartość nowego sprzętu to ponad dwa miliony dwieście tysięcy złotych.
Te dwie gminy uzyskały odpowiednią ilość, ilość punktów i dzisiaj możemy cieszyć się z przekazania nowego wozu.
To skok w dwudziesty pierwszy wiek. Tak o zakupie dofinansowanych przez Unię Europejską narzędzi hydraulicznych o napędzie akumulatorowym mówią druhowie Ochotniczej Straży Pożarnej z Reszla. Nowy sprzęt będzie służył do pomocy przy zdarzeniach drogowych.
Dotychczas dysponowaliśmy jedynie sprzętem hydraulicznym o napędzie spalinowym, z pompami, no to już daje nam zupełnie inne możliwości działania. Dzięki temu y, jesteśmy w stanie szybciej, skuteczniej działać na miejscu takich zdarzeń.
Z partnerstwa gmin Jedwabno i Reszel skorzystali również druhowie z Ochotniczej Straży Pożarnej z Szuci, którzy od strażaków z Jedwabna otrzymali w prezencie średni wóz ratowniczo-gaśniczy.